Dobra, dzisiaj taki odcinek z trasy. Zobaczymy sobie, jak to będzie nagrane. Teraz to się zatrzymuję na każdym stopie, bo kiedyś jechałem sobie w takiej strefie handlowej i dużo samochodów. Mówię, może przelecę szybko na stopie tam koło takiego sklepu. Nie zatrzymałem się do zera i cmyk. I przejechałem ile może? czterysta metrów, może pięćset. I patrzę, że żandarmeria za mną już leci na sygnale. No i co? Dojechali równo do mnie, bo ja zjechałem na pobocze, myślałem, że po prostu e, gdzieś pędzą na jakieś wezwanie. A on chłop do mnie ręką macha za mną. No to zjechałem i powód zatrzymania, czy wiem jaki. Nie wiem, no mówię, nie wiem. A on do mnie, nie zatrzymanie się do zera na znaku stop. A ja mówię, się śpieszyłem, mówię po prostu i jakoś tak wyszło. No to dziewięćdziesiąt euro. No i co zrobisz? I dziewięćdziesiąt euro poszło z kieszeni. No i cztery punkty oczywiście. Tylko teraz trzeba się zatrzymać, bo szkoda tracić punkty. No i kasę przede wszystkim. O! Ładna Tesla stoi. Dual motor z dwoma silnikami elektrycznymi. Wersja. A ten kolor jaki paskudny tego Forda. Tragiczny trochę. Teraz zakręcę szybę do góry, podniosę. Ciepło dzisiaj, dwadzieścia osiem już grzeje. No i Renault Espace, co mam, mogę powiedzieć? Blisko trzysta tysięcy kilometrów. Brakuje tutaj ile? Jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści, pięćset siedemdziesiąt cztery kilometry. No to powiedzmy czterysta trzydzieści kilometrów brakuje do równych trzystu tysięcy. Spalanie na poziomie tutaj jest w cyklu takim mieszanym miasto, trasa, to tak siedem litrów wychodzi. Najniżej mi się udało nim zejść do poziomu sześć przecinek sześć litra na sto kilometrów. Spalanie chwilowe, no to teraz jest w tym momencie trzy przecinek dwa, trzy trzy.
Zależy, na jakiej trasie się poruszamy. Średnia prędkość to ostatnia to jest czterdzieści siedem i pół kilometra na godzinę. Zero jakichkolwiek błędów. Tym autem zrobiłem już ponad dziesięć tysięcy kilometrów. W sumie to w jednym tym roku, bo dwa miesiące można wykluczyć, że nie jeździłem ze względu na COVID. Więc dwa miesiące samochód stał. No to więc można sobie policzyć, że to jest niecałe sześć, pięć i pół miesiąca. Jak samochód był w ruchu, no to zrobił dziesięć ponad tysięcy kilometrów. I służy. Jedyne co zostało wymienione w tym samochodzie w pierwszym miesiącu, no to na pewno zostały płyny eksploatacyjne wymienione, filtry oleju, filtry powietrza, sam olej, e, płyn chłodniczy został wymieniony na nowy. E, co tu jeszcze można powiedzieć? Aha, e, e, był problem trochę z kalibracją e, geometrii zbieżności kół. Została zrobiona geometria, zostały wyważone koła. Następnie, co jeszcze było? Aha, i była wymieniona jedna końcówka drążka kierowniczego z, pra- z prawej strony. No i w sumie to tyle, co w tym aucie było robione. Więcej tutaj nie ma potrzeby nic, nic robić, bo wszystko jest sprawne. Wszystko działa, nie? Auto jest dynamiczne w trasie, no i przede wszystkim wygodne. Ma głębokie fotele. Wykończone są ze boczki ze skóry, środek jest z materiału. Skrzynia sześciobiegowa. Jest to silnik dwa przecinek dwa litra D C I, sto pięćdziesiąt jeden koni mechanicznych. Rok produkcji dwa tysiące siódmy tego auta. Yy, co tutaj mamy? Mamy na pewno szyberdach, znaczy szyberdach. Panoramiczny dach mamy bez funkcji otwierania szyby. Szyba jest stała. Możemy otw- otworzyć tą całą yy, no, ko-, zasłonę szyby, roletkę. E, mamy tutaj dużo schowków z przodu. Radio jest seryjne. Jest aktywny tempomat. E, co tu jeszcze mamy? Wszystko działa. Sterowanie klimatyzacji jest tutaj na drzwiach. Klimatyzacja działa. Jest świeżo nabita, sprawdzona, czy nie ma wycieków. Wszystko jest sprawne.
E, karty nie musimy wyciągać z kieszeni. Ja trzymam kartę cały czas w portfelu i nie używam jej w ogóle w ręku. Jej nie mam, nie wkładam ją w czytnik kart. Hand free działa, więc nie ma takiej potrzeby. Zamykanie auta też odbywa się na dystans. Zamyka się po odejściu powiedzmy tam tych pięciu sześciu metrów od auta, auto się zamyka samo. Po chwyceniu ręką za klamkę otwiera się. No jest duże, duże to auto, jeśli chodzi na, o segment multivanów, aut rodzinnych, monospasów. To jest dosyć obszerny, to jest e, samochód siedmioosobowy. My mamy tutaj zestaw pięciu siedzeń, gdyż e, przy siedmiu miejscach e, nie mamy wtedy takiej dużej przestrzeni e, bagażowej z tyłu, ale każde siedzenie jest oddzielnie regulowane, oddzielnie zespolone, można je sobie przekładać, wyjmować, więc możemy zwiększać przestrzeń bagażową jak nam się tylko podoba. E, tutaj mamy pięć siedzeń włożone. Auto, po, poje, pojemność zbiornika to jest osiemdziesiąt trzy litry diesla i starcza to na, na spokojną jazdę, no to te, do tysiąca kilometrów jesteśmy w stanie dobić na pełnym zbiorniku. Nie ma tu jakichś bolączek tego auta. Mówią, że silnik dwa dwa D C I jest dosyć takim kruchym silnikiem, no ale wiadomo, jak jest serwisowa-, serwisowane odpowiednio, regularnie przeglądane, wszystko w porę wymieniane, to i, e, samochód z przebiegiem miliona kilometrów śmiało będzie jeździł jeszcze. Tutaj co jeszcze mamy? <coughs> E, więcej, no co możemy powiedzieć o tym aucie? Automatyczne wycieraczki, automatycznie zapalające się światła po zmroku. Mamy światła przeciwmgielne też. E, No i w sumie tyle chyba na, na razie o tym samochodzie. W trasie jest stabilne, nie buja. No wiadomo, przy hamowaniu zachowuje się trochę jak taki ponton, czy jak łódź na, na wodzie. Pływa. Wiadomo, jest też masa i jest objętościowo duże to auto. No ale jest przede wszystkim wygodne. Zagłówki są idealnie dopasowane, można sobie je wyregulować, odchylając je w stronę głowy. Sterowanie tutaj światłami mamy w tym miejscu.
Wiadomo, jakieś tam dźwięki z zewnątrz w aucie słychać. Nie ma, że nie. No, to praktycznie w każdym samochodzie jakieś dźwięki są, które przedostają się do środka. Dobra, na razie to tyle z trasy. Może coś nagram, jakiś test autostradowy jeszcze. A jak się komuś podobało, a wiem, że jest dużo osób, które oglądają, a nie subskrybują, więc zostaw subskrypcję, komentarz, jak masz czas, no i lajka do zasięgów, a pomoże to w rozwijaniu się kanału. Na razie, cześć.